Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Barbara Adamczyk i dzisiaj Wam pokażę stronę internetową, gdzie można sobie stworzyć samemu kartkę pocztową i wysłać ją na przykład teraz z okazji Dnia Matki, jeśli mama mieszka właśnie w Polsce, a Ty jesteś za granicą, więc możesz sobie zaprojektować taką kartkę za darmo. Jak to robimy? Tutaj właśnie klikamy zaprojektuj i tu nam wyskakują takie właśnie trzy różne. Zrobimy sobie kolaż i tam nam się pierwsza kartka pokazuje, ale my chcemy coś ładniejszego, więc klikamy tu w love i nam się pokazują różne kartki, jakie chcemy stworzyć dla swojej mamy, jakie tu chcemy, różne są, więc wybierzemy sobie jedną taką, jeśli chcesz tylko ze swoim zdjęciem, no powiedzmy tą kartkę. I tu zmieniamy motyw, czyli wstawiamy swoje zdjęcie. Ja tu już jedne pobrałam, ty sobie możesz na przykład wstaw zdjęcie, tu się klika i tu na przykład te mogę jeszcze dodać. Rozpocznij transfer i wgrać swoje zdjęcie. No i potem w zależności jakie chcesz, powiedzmy ja bym może chciała te, ale jest nie za bardzo ciekawe. Tu można zmienić, przesunąć je po prostu w dół, jeśli się tam za bardzo do góry dźwigło i nie widać. Można przybliżyć troszeczkę, żeby coś tam ukryć, co jest na tym zdjęciu. O, także tylko można siebie mieć. I zastosuj. No i taka ładna karteczka wyszła. No i tutaj wpisujemy tekst, powiedzmy, od kochającej Cię Basi, powiedzmy. Tu wpisujesz swoje imię albo inny tekst. Tu wpisujesz drugi tekst.
Dla Ciebie, mamo. Zastosuj. No i mamy już kartkę stworzoną. Ładna karteczka z okazji Dnia Matki. I tu mamy po prawej stronie dwie opcje, nawet trzy, bo możesz pobrać zdjęcie albo po prostu wysłać e-mailem na skrzynkę pocztową, ale my się skupiamy na darmowej kartce pocztówce, żeby mama otrzymała ją do domu, do skrzynki pocztowej. Na pewno się bardziej ucieszy niż z telefonu czy z SMS-a. I tu mamy właśnie opcję darmowa pocztówka. I jak widać, pocztówka jest fajna. Tu jest znaczek firmowy, ale to nie zasłania nic, nic nie robi, także nie ma znaczenia. Tutaj wpisujemy jakąś wiadomość, jakiś tekst dla mamy. Tu wpisujemy cały adres do Polski i tu akceptujemy, wpisujemy swój adres e-mail, żeby po prostu zaakceptować, że my tą kartkę wysyłamy. No i wyślij. Jeśli już zrobiłeś, że wyślij, wchodzisz na swoją skrzynkę pocztową i dostajesz informację, że Twoja kartka została wysłana i że jest stworzona, ale Ty musisz potwierdzić, że Ty ją wysyłasz. Więc tu klikasz i tu już pisze, że jest kartka wysłana. Ja robiłam poprzednio z strony UK, jak tu widać, tak samo można z wakacji na przykład wysłać kartki do UK czy do Polski z wakacji. Po prostu z wakacji chciałbyś wysłać zdjęcia, więc taką kartkę pocztową, więc robisz kolaż zdjęć. Tu wchodzisz na zaprojektuj kolaż zdjęć i chcesz zdjęcia z wakacji swoje wysłać. No i po lewej stronie znowu masz miłość, wielkanocne kartki można robić, już były, bożonarodzeniowe, jakaś piłka nożna, klasyczny, noworoczny i z podróży na przykład. Tak jak mówiłam, z podróży można tu swoje zdjęcia, jakie zrobiłeś tam na wakacjach, można właśnie tutaj je umieścić i wysłać po prostu, na przykład tutaj można dać swoje trzy zdjęcia z wakacji, jakieś zrobiłeś i wysłać, tak jak mówiłam, tu jest akurat strona do UK, że jak wejdziesz, a no nie dałam zdjęć, Tu już mam pobranych kilka zdjęć, więc je tylko wrzucę. Ty sobie po prostu pobierzesz z dysku swoje zdjęcia z wakacji. Ja tutaj zrobiłam takie próbne zdjęcia, więc żeby pokazać, że można tylko do UK, to Wam pokażę, kiedy jest to strona z UK, a która jest strona do Polski. Obydwie strony, linki dam pod filmem. I tu jak już stworzone jest, wysyłamy darmową kartkę do znajomych, którzy mieszkają w UK i chcesz wysłać im z wakacji swoją pocztówkę. Nie powiesz tylko, och, co mi się tu stało. Anuluj. I tu mamy darmowa pocztówka. No i jeśli tu masz na dole napisane British, to znaczy, że to jest strona angielska. A jeśli byś taką samą kartkę zrobił do Polski, to musi napisać tu na dole Polska. Więc można i do Polski wysłać, i do UK. Można wysłać właśnie taką kartkę pozdrowieniami z wakacji, samemu sobie ją stworzyć ze swoimi zdjęciami i bardzo fajnie, bo można sobie ją stworzyć, a na pewno każdy się ucieszy, że dostał kartkę z takich właśnie wakacji. I tak jak mówiłam, tu jest z polskie strony. To jest akurat Polska, bo nawet jest z okazji Dnia Matki, w Anglii już było, dlatego nie ma takiej, ale zdjęcia są identyczne i mamy holiday i tu mamy właśnie, można sobie wybrać, jaką chce się kartkę, dać swoje zdjęcia wakacyjne, tu napisać tekst i teraz jest jedna taka zasada, powiedzmy tu napiszę pozdrowienia z wakacji, przesyła Basia. Może być taka sytuacja, że ten napis będzie przykryty znaczkiem wodnym od firmy, więc sprawdzamy sobie. Oj, nie mam tutaj tych zdjęcia, bym musiała tutaj dać, żeby mogła iść dalej. Powiedzmy tu. No, będę musiała jedne i te same dać, bo nie będę ściągać z komputera, za długo to trwa. No tu tak samo można zmienić potem, nawet efekty można zmieniać.
Powiedzmy art, coś w tym stylu. O, <laughs> także można się też pobawić różnymi przerabianiem właśnie tego zdjęcia w efekty. No też jest tutaj takie, dobra, powiedzmy zastosuj, zastosuj. I w ten czas na tym naszym zdjęciu, o, już jest inny efekt, czyli można po prostu się również pobawić takimi efektami. Tu już właśnie mamy zrobione. Tu tak samo możemy sobie zrobić efekt inny. Także można się pobawić zdjęciami, zanim się właśnie utworzy właśnie taką kartkę pocztową. Można po prostu się pobawić, zrobić inaczej niż się zrobiło zdjęcie. No tak jak widać, tu tak samo trzeba zmienić zdjęcie. Robimy to, już nie będę się bawiła efektami, ale wy się możecie pobawić, zanim się stworzy właśnie taką pocztówkę. No i tutaj jeszcze jedno, żeby było 4. No tu mi głowę ucięło, więc muszę po prostu zniżyć to zdjęcie, żeby ta moja głowa była. O, w tym sensie. Także można. I teraz właśnie mi chodzi o ten napis. Tak jak mówiłam, on tutaj dość daleko zachodzi, więc jak wejdziemy na darmową pocztówkę, no musi się oświecić ta darmowa pocztówka. Tu wychodzi znaczek. On akurat wyszedł poza, więc może zostać, bo nazwa się cała ten pokazała, ale czasem jest, że napisy są wyżej i zasłania ten znaczek. Więc ja proponuję przed takim, może znajdę taką kartkę właśnie, która ma taki napis.
Bardzo daleko. Więc ja proponuję przed napisem dać dwie, trzy kropeczki, żeby ten napis się przesunął. W tym momencie, jak ten znaczek się pojawi na kartce, to po prostu te kropki przykryje, a nie przykryje nam napisu. I także zobaczymy jeszcze raz Holiday i sprawdzimy tutaj jakieś inne, co ma taki długi napis. O, tu może ten byśmy zrobili. No ale tu bym znowu musiała. Tutaj wychodzi dość wysoko, także jeśli właśnie się pokaże, że ten znaczek, jak sprawdzicie na darmowej pocztówce, że ten znaczek przykrywa Wam pierwszą literkę, to po prostu wchodzicie z powrotem i dajecie kropki przed napisem. Dwie kropeczki wystarczą, żeby po prostu ten napis zakrył te kropeczki, a nie zakrywał nam tekstu. No także można się pobawić różnymi zdjęciami, można sobie zrobić naprawdę świetne pocztówki i znajomi na przykład docenią bardziej tą, na przykład tu jest tekst z okazji urodzin, można by było zrobić, chociaż to jest chyba świąteczny raczej, niż wysyłanie SMS-a, czy zadzwonić nawet i powiedzieć. To oni bardziej doceniają właśnie kartki. Kartki pocztowe są już, mówią, że do lamusa odchodzą, ale można naprawdę zrobić piękne karteczki i po prostu można wysłać. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za zobaczenie. Polecam tą stronę, obydwie strony, tak, polską i angielską. Linki do tych stron dam pod filmikiem i myślę, że na pewno się Wam przyda. I do usłyszenia do następnego razu. Pozdrawiam.